Pod koniec kampanii greckiej część niemieckiego dowództwa uważała, że należy zdobyć Kretę. Kreta leżała na przecięciu szlaków komunikacyjnych na Morzu Śródziemnym i posiadanie tej wyspy umożliwiało choćby częściowe zneutralizowanie floty brytyjskiej. Ponadto Kreta umożliwiała dla brytyjskiego lotnictwa bombardowanie pól naftowych w Rumunii, co było ważną rzeczą w związku z przygotowywanym planem Barbarossa. I Hitler zaaprobował plan. Atak na Kretę nastąpił dwudziestego maja. Do pierwszego czerwca wyspa została całkowicie zdobyta. Jednak Niemcy straciły około czterech tysięcy żołnierzy, trzy i pół tysiąca było rannych, ponadto stracono około dwustu pięćdziesięciu samolotów, w tym kosztownych samolotów transportowych. Jednak zdobycie tej wyspy nie przyniosło żadnych korzyści. Zmarnowano przy tym wiele niepotrzebnych środków, które mogły być wykorzystane w innym miejscu. Poza tym po zdobyciu tej wyspy musiał na niej stacjonować garnizon, który mógłby być wykorzystany gdzie indziej. W pierwszych tygodniach bitwy o Anglię Niemcy unikali atakowania celów cywilnych. Jednak po nalocie Brytyjczyków na Berlin zmieniono taktykę. piątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Hitler rozkazał podjęcie nalotów na cele cywilne w Londynie oraz innych miastach brytyjskich. Koncentracja Luftwaffe na celach cywilnych była na rękę dla brytyjskiego lotnictwa myśliwskiego. Lotniska mocno ucierpiały po sierpniowych nalotach. Wiele trudności przysparzało ciągłe odbudowywanie i naprawianie regularnie niszczonych stacji radarowych. Piloci myśliwców, którzy byli dotąd głównym celem wielu akcji Luftwaffe, zostali mocno przetrzebieni, a ci, którzy nie zginęli albo nie leczyli ran, znajdowali się już na granicy wytrzymałości fizycznej i psychicznej. Pozwoliło to rafowi na złapanie oddechu i przetrwanie trudnego momentu. Już Aleksander Wielki wiedział, że chcąc utrzymać rozległe terytoria, należy podbitą ludność traktować w sposób godny. Nie należy jej poniżać, należy jej dać możliwości rozwoju w warunkach jego państwa.
Politykę tolerancyjną stosowali również Rzymianie. Dzięki temu ich imperium było wyjątkowo trwałe. Jednak Hitler nie korzystał z tych dobrych wzorów. Hitler głosił wyższość swojej rasy, swego narodu. Jedne narody uważał za lepsze, drugie za gorsze i miało to wpływ na traktowanie podbitych narodów. Budziło to ducha oporu. Miało to wpływ na rozwój partyzantki, na sabotaże, na powstania. Ludność angażowała się w rozmaite akcje przeciwko okupantowi. Polityka rasistowska miała zgubny wpływ przede wszystkim w przypadku wojny ze Związkiem Radzieckim. Początkowo narody te witały Niemców jako wyzwolicieli, zwłaszcza na Ukrainie witano Niemców szczególnie ciepło. Ukraińcy mieli już dość terroru stalinowskiego. Ukraińcy pamiętali sztuczny głód na wschodniej Ukrainie. Ukraińcy myśleli, że teraz zaczną żyć normalnie. Gdyby nie zaślepienie ideologiczne Hitlera, mógł on wykorzystać Ukraińców, Białorusinów, Litwinów i inne narody do walki przeciwko Stalinowi. Gdy Trzecia Rzesza zaczęła przegrywać na wszystkich frontach, Hitler zaczął pokładać swoje nadzieje w wynalezieniu cudownej broni. Broń ta byłaby wysoce zaawansowana pod względem technologicznym, miała posiadać wielką siłę rażenia i miała przechylić szalę zwycięstwa na stronę trzeciej Rzeszy. Na ten cel włożył wielkie środki, zaangażował wielu uczonych. Rozwijano wciąż nowe i nowe prototypy, zamiast skoncentrować się na już sprawdzonych modelach. W ten sposób zmarnowano wiele środków, które można było wykorzystać w lepszy sposób. Spośród wszystkich błędów Hitlera najbardziej bezsensownym i niezrozumiałym jest wypowiedzenie wojny Stanom Zjednoczonym. W chwili, gdy Hitler wypowiedział wojnę dla U S A, Wielka Brytania pozostawała wciąż niepokonana. Rozpoczęty blitzkrieg przeciwko Związkowi Radzieckiemu załamał się na przedpolach Moskwy i sytuacja nie przedstawiała się różowo. Jaki więc sens miało wypowiadanie wojny dla Stanów Zjednoczonych? Zwłaszcza że Stany Zjednoczone posiadały większy potencjał gospodarczy niż Wielka Brytania i Z S R R.
Niemcy nie posiadały też żadnych środków, żadnych możliwości, aby w sposób realny zagrozić Ameryce. Pierwotnie planowano zaatakowanie Związku Radzieckiego piętnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Jednak ze względu na rozwój sytuacji w Jugosławii wojska niemieckie zostały zaangażowane na Bałkanach i dlatego atak przełożono na dwudziestego drugiego czerwca. Było to o wiele za późno. Założenia planu były bardzo optymistyczne i zakładały pokonanie Z S R R w trzy miesiące. Tylko na tyle zgromadzono zapasów, tylko na tyle wystarczało paliwa. Armia niemiecka w ogóle nie została przygotowana do warunków zimowych. Błędem było podzielenie armii na trzy części. Źle zostały określone cele operacji. Źle oszacowano zdolności mobilizacyjne Związku Radzieckiego. Źle oceniono możliwości przemysłu wojennego. Błędem było ignorowanie potencjału naukowego Z S R R. Na dodatek Wehrmacht był zmotoryzowany w niewystarczającym stopniu. Za mało było samochodów ciężarowych. Był problem z wykorzystaniem radzieckiej sieci kolejowej. Brak było rozwiniętego lotnictwa strategicznego. Wszystko to spowodowało, że cele planu nie mogły być zrealizowane do końca roku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego. Była to największa i najważniejsza operacja niemiecka podczas drugiej wojny światowej, a jej klęska przesądziła o przegraniu całej wojny. Niemieckie siły w Afryce, dowodzone przez Rommla, odniosły szereg zwycięstw. Były jednak zbyt szczupłe, aby zdobyć Egipt, Palestynę. Rommel przekonywał Hitlera, aby przydzielił dodatkowe dywizje, co pomogłoby zdobyć Bliski Wschód, dotrzeć do pól naftowych w Iraku i w Iranie, a następnie połączyć się z niemieckimi oddziałami na Kaukazie. Gdyby ten plan powiódł się, mogłoby to mieć decydujący wpływ na wojnę na wschodnim froncie.
Dowodzone przez Rommla niemieckie siły w Afryce odniosły szereg zwycięstw. Były jednak zbyt szczupłe, aby zdobyć Egipt, Palestynę. Rommel przekonywał więc Hitlera, aby przydzielił mu dodatkowe dywizje. Umożliwiłoby to dotarcie do pól naftowych w Iraku i Iranie, a następnie połączenie z niemieckimi oddziałami na Kaukazie. Realizacja tego planu mogłaby mieć decydujący wpływ na rozwój sytuacji na froncie wschodnim. Jednak Hitler nie doceniał Bliskiego Wschodu i odmówił. Po klęsce stalingradzkiej niemieckie dowództwo postanowiło przygotować operację, która miała osłabić potencjał ofensywny Armii Czerwonej i przechylić sytuację strategiczną na froncie wschodnim na swoją korzyść. Plan przewidywał okrążenie oddziałów sowieckich przez zbieżne ataki z północy i południa. Jednak dowództwo radzieckie wiedziało o niemieckich planach. Zbudowano więc wokół Kurska dobrze ufortyfikowane linie obronne. Niemcy natomiast wciąż opóźniali swoją ofensywę, mając nadzieję wzmocnić swoje wojska nową bronią, przede wszystkim czołgami średnimi Pantera. To dało dla Armii Czerwonej dużo czasu na przygotowanie obrony. Operacja została rozpoczęta zbyt późno, a została przerwana zbyt wcześnie. Wciąż jeszcze istniała możliwość wygrania tej bitwy. Tak w każdym razie twierdził Manstein. Armia Czerwona poniosła pod Kurskiem znacznie większe straty niż Niemcy, jednak po tej bitwie Niemcy bezpowrotnie utracili inicjatywę na froncie wschodnim. Stalingrad był trzecim co do wielkości miastem radzieckim i ważnym ośrodkiem przemysłowym. Wojska niemieckie nie musiały go zdobywać. Wystarczyło Stalingrad otoczyć i po jakimś czasie miasto samo by padło. Jednak Hitler chciał, aby wojska niemieckie koniecznie zdobywały miasto i zamierzał to wykorzystać dla celów propagandowych. Miasto zostało zdobyte wielkim kosztem. Niemcy poniosły wielkie straty. Później problematycznym stało się utrzymanie tego miasta. Wkrótce szósta Armia została otoczona przez Rosjan. Hitler nakazał utrzymać miasto za wszelką cenę.
W efekcie tych błędów Niemcy utraciły kilkaset tysięcy żołnierzy i wielkie ilości sprzętu wojskowego. Po tej klęsce załamała się niemiecka ofensywa, a Wehrmacht nie odzyskał już swojej potęgi. Pomimo tych wszystkich błędów, druga wojna światowa była możliwa do wygrania przez państwa osi, gdyby działania państw członkowskich były ze sobą uzgadniane. Włochy zaatakowały Grecję w nieodpowiednim momencie, co opóźniło realizację planu Barbarossa o ponad miesiąc. Japonia niepotrzebnie zaatakowała Stany Zjednoczone. Stany Zjednoczone powinny były pozostać w dalszym ciągu państwem neutralnym, co najmniej do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. Gdyby Niemcy i Japonia jednocześnie uderzyły na Związek Radziecki, wynik wojny byłby przesądzony. Hitler nie był w stanie przekonać Hiszpanii do dołączenia do wojny. Wprawdzie Hiszpania nie dysponowała wielkim potencjałem, ale wystarczyłoby, żeby zająć Gibraltar. Hitler nie był w stanie przekonać Turcji do włączenia się do działań. Innymi słowy, nie sprawdził się w roli przywódcy państw osi.